Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Po opuszczeniu synagogi w Kafarnaum Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosił go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo na to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Oto słowo Pańskie. Tak, więc mnie dotyka to słowo z pierwszego czytania, że z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. I bo ja pytam siebie, czy ja mam nadzieję? Z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. I widzę, że kiedy patrzę na swoje życie, to nie jestem wpatrzony w niebo. Jestem takim człowiekiem praktycznym, że chcę czynić, ewangelizować i mieć skutki już tu na ziemi. No i Pan Bóg mnie tu przysłał do, do Aachen, do tej wspólnoty hiszpańskojęzycznej, gdzie tych skutków nie ma, gdzie jest bardzo trudno. I widzę, że w ten sposób Wzywa mnie do nawrócenia. Mówi, ale jesteś głupcem, jeśli tylko chcesz działać i mieć skutki tu na ziemi. Chcesz widzieć, jak ludzie się nawracają, chcesz widzieć, jak, prawda, wracają do mnie, do Boga. I nie interesuje ciebie na, na, nagroda odłożona dla ciebie w niebie. Czyli masz tylko tą perspektywę tutaj, interesuje cię działanie tu, skuteczność tego działania, a nie interesuje cię nagroda odłożona w niebie. Czyli nie interesuje cię to, gdzie ja przebywam jako Chrystus. No więc widzę, że dzisiaj ten Paweł dotyka we mnie tego mojego właśnie nastawienia, że ja bym chciał mieć skutki już tu na ziemi i się sycić skutkami mojego duszpasterstwa. I że mnie przestrzega Chrystus, mówiąc, to nie prowadzi donikąd, to tylko do frustracji później. Będziesz sfrustrowany, niezadowolony, zgorzkniały i może być, że wylądujesz w czyśćcu w najlepszym wypadku. Bo będziesz umierał i będziesz mówił, jestem niezadowolony z mojego życia, bo nie spełniło się to, nie spełniło się to. Dobrze, to tym chciałem się podzielić, żebyście też trochę wiedzieli, co dzieje się w moim wnętrzu. Kochani, siostry i bracia, mamy więc tę Ewangelię, która jest niesamowita, bo ona mówi, odkrywa pewną prawdę o Tobie. Chrystus chce dialogować z Tobą. Taki jest sens Słowa Bożego, że Chrystus chce z Tobą dialogować. Chrystus nie chce, żebyś słuchał tego czytania i podziwiał, o, był u Piotra, uzdrowił jego teściową, proszę bardzo. Później uzdrowił wielu ludzi, jaki on jest wspaniały. I żebyś wyszedł, wyszła z kościoła, myśląc o Chrystusie, a nie myśląc o sobie. I to jest zawsze, to jest zawsze problem, jaki Chrystus ma z nami. Ten problem, który miał też z Izraelitami w Starym Testamencie. Dzisiaj w brewiarzu czytałem to drugie długie czytanie, pierwsze czytanie długie z Księgi Jeremiasza, że Jeremiasz mówi, Bóg mówi do Jeremiasza, idź do świątyni, do kościoła, nie? I mów ludziom, że jak się nie nawrócicie, to to miejsce święte zniszczę i będą tu mieszkać dzikie zwierzęta i wszystko będzie porośnięte chwastami. A wy pójdziecie na wygnanie.
No i urzędnicy, w sensie kapłani, którzy dbają o kult w świątyni i czerpią z tego kultu korzyści finansowe, złapali Jeremiasza i mówią, musisz umrzeć. Ciekawe, nie? Musisz umrzeć. Dlaczego? Dlaczego powiedzieli mu, że musi umrzeć? No z, z jednego prostego powodu. Dlatego, że zapowiedział, że podstawa ich zarobku, świątynia, będzie zniszczona. Już nie będą mogli zarabiać na życie. I mówią, musisz umrzeć. I wtedy przyszli wojskowi, świeccy i mówią, o co chodzi? Kapłani mówią, ten człowiek musi umrzeć, bo prze- mówi przeciwko temu miejscu, że Bóg je zniszczy. Jak można świątynię zniszczyć, którą Bóg wybudował? A oni mówią, niech powie, chcemy posłuchać tego proroctwa. No i Jeremiasz powtórzył proroctwo. I wtedy ci wojskowi, świeccy, mówią, absolutnie on nie zasługuje na karę śmierci. Absolutnie. Przecież już przed nim ileś tam lat, set, prorok Micheasz przepowiadał zniszczenie świątyni w innym miejscu, w Szilo. I tak się stało. I tak się stało. Dlaczego się denerwujecie na niego? Dlaczego chcecie go zabić? Zamknąć jego usta? Co was ugryzło? I dzisiaj przychodzi też to słowo, które chce trochę nas kąsać. Chce trochę nas kłuć. Chrystus nie chce, żebyśmy w tym kościele spełnili, spędzili dobrze czas, pomodliliśmy się i wyjdziemy w dobrym samopoczuciu z tego kościoła, patrząc na tych ludzi, co tam siedzą w tym tutaj skwerku i mówiąc, o, ci to do kościoła nie chodzą, co za barany. My spełniamy obowiązki, my jesteśmy blisko Boga. I wyjdziemy stąd dwakroć bardziej winni piekła niż oni. I dlatego Chrystus chce nas trochę nakłuwać. Więc pierwszą rzeczą, która przychodzi, że Chrystus Odwiedza Szymona i proszą go za teściową, proszą go. Piotr jest na tyle pokorny, że go prosi, choć nie powinien tego zrobić, dlatego że był szabat. A w szabat nie wolno robić pewnych rzeczy i według pewnej tradycji starszych nie wolno też uzdrawiać, bo uzdrawianie było czynnością. A Piotr, Jezus, mimo tego, że był szabat, uzdrawia. W momencie, kiedy go proszą, mógł powiedzieć, nie? Jezus mógł powiedzieć, jeszcze mamy cztery godziny do zachodu słońca. Bo wiecie, że szabat jest od zachodu słońca w piątek do zachodu słońca w sobotę. Żydzi świętują szabat od zachodu słońca w piątek. Jak słońce zajdzie, rozpoczyna się szabat. W piątek wieczór. I kończy się w sobotę, jak słońce zajdzie. I były cztery godziny do zachodu słońca, żeby skończył się szabat. Jezus mógł powiedzieć, poczekajmy cztery godziny i uzdrowię teściową. Ale On uzdrawia natychmiast. Ciekawe. Pierwsza rzecz, która chce nas zakłuć. Bo może ja i ty, kiedy ktoś przychodzi i coś od ciebie potrzebuje, mówisz, przyjdź jutro. Teraz nie mam ochoty, nie mam cierpliwości. Chrystus nie mówi za cztery godziny. Chrystus, jak go proszą, od razu reaguje. Nie zwraca uwagi na szabat, tylko uzdrawia teściową. To jest pewne słowo, które przychodzi do ciebie, które ma, chce pokazać, zadać ci pytanie, jak ty reagujesz, ale nie po to, żeby cię zniszczyć, tylko żeby ci powiedzieć, zobacz, ile razy ty reagujesz, bynajmniej ja. Kiedy ktoś się do ciebie zwraca, a ty mówisz, <laughs> teraz nie, no, no czy możemy to za, za dwie godziny? Teraz mi to nie na rękę. I ten ktoś już nie wraca. I ten ktoś mówi, kiedy ja się zwracam, to co, będziemy rozmawiać? Nie, już nie, już nie ma, nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby. I Chrystus chce tobie powiedzieć, mimo tego, że ty tak postępujesz, to chcę ci powiedzieć, że ja jestem gotowy, żeby pomagać tobie i w porę, i nie w porę. Jeśli tylko zawołasz do mnie. Jeśli tylko zwrócisz się do mnie, ja jestem gotów, nie zwracając uwagi na nic. Na szabat, że mnie później oskarżą, ukrzyżują. Bo za co ukrzyżowali Chrystusa? No za to, że łamał prawo.
Nie przestrzegał szabatu. Winien jest śmierci. Czytajcie sobie Stary Testament. Był pewien człowiek, który w szabat zbierał chrust i został ukamienowany. Bardzo mi przykro. W Starym Testamencie za czasów Mojżesza. Bo naruszył szabat. Jezus też naruszał szabat. I dlatego go ukrzyżowali. Mieli pełne prawo, żeby go ukrzyżować. Naruszał szabat. Dobrze, więc chce ci Chrystus powiedzieć, że mimo tego, że nie zasługujesz na to, żeby cię wysłuchać, bo jest bardzo dużo argumentów na to, żeby nie wysłuchać ciebie, to On mówi, ale ja chcę ciebie wysłuchać. Mimo tego, że jest tysiąc argumentów mówiących na to, że nie powinienem cię wysłuchać, ja zawsze ciebie wysłuchuję. Możesz zadać pytanie, no, jeśli tak jest, jak mówisz, księże, księżyku, to dlaczego miałem trzy sytuacje? Błagałem, błagałam i w trzech sytuacjach nie spełniło się według moich oczekiwań. A to już nie do mnie z tym pytaniem. Ja mam jedną pewność, że Bóg zawsze wysłuchuje i że zawsze wypełnia według Jego woli, nie według naszej woli. Bo my bardzo często, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, zawsze prosimy egoistycznie. On zawsze wysłuchuje, ale wypełnia według Jego woli. A Jego wola na pewno jest lepsza niż twoja i moja. Pierwsza odsłona. Druga, że Jezus o zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Rozumiesz, o zachodzie słońca, jak się skończył szabat. Uzdrowił wszystkich. Ktokolwiek przychodził, z czymkolwiek, złe duchy wyrzucone, ludzie dostali to, co chcieli. Jezus rano wstaje, o świcie, zanim jeszcze ludzie wstali, i ucieka. I idzie się modlić. I z nastaniem dnia tłumy szukały go. I przyszły aż do niego, znaleźli go. I co? Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Ciekawe ze względu na co? No ze względu na miłość. Tak go pokochali. Tak myślisz? A ze względu na co?
No bo mieli cudotwórcę. Wszystko, co prosiliśmy, zrobił. No po prostu machina szczęścia. Złota kura. Nie, złota kura czy kura, która znosi złote jajka? O, chyba to tak jest. Kura, która znosi złote jajka. Nie możemy jej wypuścić. Jak mój syn zachoruje za miesiąc, to pójdę i powiem: Jezu, mój syn zachorował. A Jezus i mój syn będzie zdrowy. Cudotwórca. Dlatego, tylko dlatego chcieli go zatrzymać. I Jezus mówi, nic z tego. Masz jakiś punkt styczny z tobą? Czy mówisz, ale ja nie wiem, o czym ksiądz mówi. No masz taką samą postawę, no. Interesuje cię Chrystus, który może zrobić dobro w twoim życiu. Ale Chrystus, który jakiś krzyż złoży na ciebie? O! Chrystus, który nie odpowie według ciebie, według twojego odczucia, nie odpowie na twoje modlitwy? Czy taki Chrystus cię interesuje? Czy interesuje cię Chrystus, który ci powie gorzką prawdę o tobie? Że w tej kłótni, gdzie trzy lata już nie rozmawiasz ze swoim rodzonym bratem, to wina jest po twojej stronie? Interesuje cię ten Chrystus, który ci to postawi przed oczy? I powie, to ty musisz iść i prosić brata o przebaczenie. Co? Ja? Do tego łotra? Choćbym skisła nie pójdę. Czy interesuje cię ten Chrystus, który chce wzywać ciebie do nawrócenia? Czy ten Chrystus cię interesuje? Bo inaczej on chodzi i mówi, idę szukać tych, których interesuje moja osoba, których interesuje to, że będę ich wzywać do nawrócenia. Taka prostytutka Maria Magdalena. Ją interesował Chrystus. Nie dlatego, że mógł jej dać pieniądze, zdrowie, bo była zdrowa i była piękna i pieniędzy miała tyle i powodzenie.
Ale szukała Chrystusa, bo, go, bo ją dotknął miłością. Darmową, bezwarunkową miłością. Że ją kocha taką, jaką jest. Bez cienia krytyki. Bez cienia żalu. Bez cienia oskarżenia. I dlatego go szukała. I dzisiaj Chrystus przychodzi do ciebie i mówi: szukasz mnie, bo masz bardzo wiele na kartce w litanie twoich potrzeb, a wśród tych potrzeb nie ma tego, co ja chcę ci dać. To jest cały problem. A co ja chcę ci dać? Ja chcę ci dać moją miłość. Że kocham ciebie taką, jaką jesteś. Takim, jakim jesteś. A ciebie to nie interesuje. Ciebie interesuje to, żeby się skończyła wojna na Ukrainie, żeby w Polsce były dobre rządy, żeby dali ci w pracy podwyżkę, żeby w końcu ten twój brat zmądrzał i żeby twój wróg w końcu się nawrócił. A Chrystus mówi, nic z tego na razie nie chcę spełnić, ale chcę ciebie kochać z twoimi grzechami i słabościami. I może ciebie to już nie interesuje. I mówisz, no nie, jeśli ciebie nie interesuje, żeby zakończyć w tej chwili wojnę na Ukrainie, to takiego Boga ja nie chcę. Druga wojna światowa trwała sześć lat. Dlaczego nie sześć miesięcy? Czy Bóg nie mógł zakończyć jej po sześciu miesiącach? Mógł czy nie? Jak myślicie? Jasne, że mógł, bo jest wszechmocny. Dlaczego jej nie zakończył? Nie wiem. Ale kto jest dobry? Ty czy Bóg? To jest pytanie. Kto wie lepiej? Ty czy Bóg? Kto lepiej rządzi światem? Ty czy Bóg? Oto są te pytania, które dzisiaj Chrystus Tobie stawia. I mówi Tobie odwagi. Mimo tego, że szukasz mnie zawsze interesownie, mimo tego, że masz te swoje pomysły na życie i na pokój na świecie, To ja Ciebie kocham. Chcę dzisiaj, żebyś wyszła, wyszedł z tego kościoła z tą pewnością w sercu, że mimo tego, że się gniewasz, do kogoś się nie odzywasz już długie lata, że nie możesz przebaczyć komuś przez bardzo długie lata, mimo tego, że nie jesteś w stanie kochać wrogów twoich politycznych, tylko ich nienawidzisz całym sercem, całą duszą i ze wszystkich twoich sił, to ja Ciebie kocham. Takim, taką. I dzisiaj chcę dostać się do Twojego serca. To jest moje marzenie. To jest moje, mój cel. Dostać się do Twojego serca, takim, jakim ono jest. Czy mi na to pozwolisz? Czy pozwolisz mi kochać Ciebie? Takim, jakim jesteś? Taką, jaką jesteś? Ciekawe, co odpowiesz. I zachęcam Cię, nie wychodź z tego kościoła bez odpowiedzi. Daj odpowiedź. Lepiej dać odpowiedź nie, na dzisiaj nie stać mnie. Jeśli nie chcesz zakończyć dzisiaj wojny na Ukrainie, to nie wchodź do mojego serca. Bo nie zgadzam się na to. Lepiej powiedzieć to. I on wtedy będzie działał w tobie. Natomiast jak ktoś powie, no ja nie wiem, ja nie wiem, ja tam nie wiem, ja tam nie wiem. Jak wyjdziesz stąd mówiąc, ja nie wiem, Chrystus nie będzie z tobą dialogował. On dialoguje tylko z tymi, którzy powiedzą tak, chcę, nie, nie chcę. Jak ktoś mówi, ja nie wiem, z nimi nie dialoguje. Przykro mi. Dlatego zachęcam cię, daj odpowiedź konkretną. Powstań.